Cześć kochana, witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy pracować z czakrą numer 3 splotu słonecznego. Więc zachęcam Cię do tego, abyś znalazła miejsce wygodne. Możesz usiąść sobie na krześle bądź na łóżku. Postaw swoje stopy na ziemi, żebyś mogła się uziemić. Poczuj, jak Twoje stopy dotykają dywanu, podłogi czy Twoich butów. Daj sobie chwilę na to, aby być tu i teraz. Możesz oprzeć się, żeby Ci było wygodnie. I daj sobie moment na to, żeby połączyć się z tymi afirmacjami i poczuć te afirmacje w swoim ciele. I wzmocnić swoją trzecią czakrę splotu słonecznego. Zamknij oczy, połóż ręce na sercu, poczuj swoje serce, poczuj, jak twoje serce bije. I skup się na chwileczkę na oddechu, połącz się ze swoim oddechem, z wdechem i wydechem. Bądź tu i teraz. Możesz powtarzać za mną te afirmacje, bądź powtarzać je w myślach. Więc zaczynamy. Kocham i akceptuję siebie oraz innych ludzi. Dostrzegam i akceptuję swoją wewnętrzną siłę. Jestem silna. Jestem odważna. Szanuję siebie. Jestem ważną i wartościową osobą. Zasługuję na miłość, życzliwość i szacunek. Wybieram to, co najlepsze dla mnie i dla moich najbliższych. Jestem autentyczną wersją siebie. Jestem autentyczna, bo jestem sobą. Wyrażam siebie, wyrażam swoje ja takim, jakim jest. Jestem dumna ze swoich osiągnięć. To ja wyznaczam kierunek swojego życia. Cenię swoje mocne strony.
Wybieram i wchodzę w zdrowe relacje z innymi. Bardzo dobrze czuję swoją moc. Mam wewnętrzną moc i siłę. Otwieram się na wszelkie możliwości rozwoju duchowego i osobistego. Podejmuję właściwe decyzje w każdej sytuacji, w której się znajduję. Żyję w zgodzie i pokoju, sama ze sobą. Z łatwością realizuję swoje cele. Jestem silna. Mam wewnętrzną moc. Jestem zdyscyplinowana. Jestem pewna siebie. Weź głęboki wdech, głęboki wydech. Poczuj, jak te słowa wibrują w Twoim ciele, jak wzmacniają trzecią czakrę i jak Twoja wewnętrzna moc rośnie, Twoja determinacja, siła i chęć do życia i walki jest z Tobą. Daj sobie jeszcze chwilę, żeby poczuć te afirmacje w swoim ciele, poczuć tę energię, tą moc, tą siłę. Możesz położyć ręce na sercu jeszcze na chwilę, żeby poczuć swoje serce. I delikatnie możesz zacząć otwierać oczy i wracać do bycia tu i teraz. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.